Jak postępujemy z dorosłym dzieckiem, które nas kocha i bardzo się z nami liczy? Wszystko takiemu dziecku byśmy oddali. To, co najlepsze byśmy mu dali. Po prostu nie ma niczego, czego byśmy mu poskąpili. Czasem natomiast tak bywa, że z naszym ukochanym dzieckiem psują się nam relacje. Zostaje przerwany dobry kontakt. I gdy dowiadujemy się, kto wpłynął na to nasze dziecko ukochane, że ono teraz się zaczęło buntować przeciwko nam, lekceważyć nas, że zaczyna postępować po swojemu, to wtedy bardzo się rozeźlamy na kogoś takiego. Jakbyśmy go dorwali, jakbyśmy tę dziewczynę, czy tego chłopaka, czy tych kolegów dostali w swoje ręce, że oni wpłynęli tak źle na nasze dziecko. Jesteśmy też rozeźleni na osoby, które podtrzymują nasze dziecko w tym złym nastawieniu do nas. Jeśli wiemy, że ktoś go tam nakręca, zamiast pobudzić do jakiegoś opamiętania, dalej tam zachęca, żeby co tam będziesz słuchać starego, co tam będziesz się przejmować, to jesteśmy też bardzo na kogoś takiego źli. I gdy to nasze dziecko nabierze tego złego stosunku do nas, to wtedy oczywiście zmienia się też nasze postępowanie w stosunku do takiego dziecka. Nie wiem jak wy, ale jak któreś z moich dzieci zaczynało nosa zadzierać za bardzo i pyskować i jeszcze tam, to ja zaczynałem przykręcać tak zwaną śrubę. Nie wiem, jak wy postępujecie. Może u was jest tak, że czy dziecko jest miłe, czy niemiłe, czy posłuszne, czy nieposłuszne, zawsze wszystko najlepsze dla swoich dzieci dajecie. No ja taki nie jestem. I zastanawiam się, skąd czasem jest w ludziach taka myśl, że Bóg powinien zawsze działać dla naszego dobra, zawsze nam dawać, o co tylko poprosimy, niezależnie od tego, jak my się odnosimy do Boga i do Jego Słowa. W relacjach międzyludzkich jest oczywiste dla nas, że w takiej sytuacji oczekujemy raczej przeprosin, oczekujemy naprawienia tych relacji i wtedy wszystko wraca do normy. A z Bogiem? A jak jest w naszych relacjach z Bogiem?
Mamy w Słowie Bożym taką wzorcową relację miłości Ojca i Syna, którą znajdujemy w 15 rozdziale Ewangelii Jana w 9 wersecie. Jak mnie ukochał Ojciec, tak ja was ukochałem. Trwajcie w mojej miłości. Jeśli wypełnicie moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości, jak ja wypełniłem przykazania mego Ojca i trwam w Jego miłości. Uchwyciliśmy tę myśl, którą Pan Jezus tutaj wyraził. On z Ojcem jest w doskonałej relacji. Ale to się wyraża tym, że On dokładnie wypełnia wszystko to, co mówi Jego Ojciec. I ta relacja jest piękna, jest błogosławiona, jest wspaniała. I Jezus nas tutaj naprowadza, że jest taka możliwość, aby każdy Jego uczeń był w tak wspaniałej relacji z Jezusem. Żeby była to relacja miłości, głębokiej przyjaźni, głębokiego związku, a warunkiem czy wyrazem tej dobrej relacji jest to, że słuchamy, że wypełniamy to, co Jezus powiedział. Więc czytelny i normalny układ, tak czy nie? Jeśli jest liczenie się z Jezusem, liczenie się z Jego Słowem, to jest bliskość, jest dobra relacja. Jeżeli jest nieposłuszeństwo, jeżeli jest lekceważenie Słowa Bożego, to nie ma dobrej relacji. I dlatego chciałem, żebyśmy dzisiaj rozważyli Słowo Boże, które znajdujemy w księdze proroka Jeremiasza w 14 rozdziale, abyśmy dzięki temu przyjrzeli się, czy zastanowili się, jak niewłaściwa, jak niepoprawna jest taka myśl w nas, że należy nam się życie w atmosferze Bożej miłości, miłości Jezusa, nawet wtedy, gdy nie wypełniamy Jego przykazań. Bo takie niestety zjawisko występuje w kręgach chrześcijańskich. Więc 14 rozdział Księgi Jeremiasza. Otwórzcie te swoje tam smartfony czy Biblię papierowe i będziemy przechodzić przez ten rozdział i mam nadzieję, że uda nam się na tyle skupić, że weźmiemy bardzo ważną wskazówkę dla naszego życia. Słowo, które Pan skierował do Jeremiasza w związku z klęską suszy.
Płaczą mieszkańcy Judy, mdleją w bramach jej miast, rozpaczają zgięci ku ziemi, z Jerozolimy unosi się krzyk. Co zamożniejsi ślą służących po wodę, ale w zbiornikach jej brak. Wracają zatem słudzy z pustymi dzbanami, zawiedzeni i smutni, i w dłoniach skrywają twarz. Ziemia spękana suszą, bo dawno nie było deszczu. Rolnicy zrozpaczeni skrywają swój płacz. Nawet łania na polu rodzi i odchodzi, ponieważ nie ma trawy. Dzikie osły stoją na nagich pagórkach, niczym w szakale chwytają w nozdrza wiatr i ich oczy gasną, bo nie ma co jeść. To jest opis zapowiadanej dla Izraela klęski suszy. To, że ci słudzy wracający bez wody zakrywają swoją twarz, to jest obraz najgłębszego bólu, smutku, bo tak właśnie w Izraelu wyrażano swój ból, zakrywając twarz. Na przykład Dawid w czasie buntu swojego syna Absaloma, czytamy w 2 Samuelowej 15:30. Tak się zachowywał. Dawid zaś ruszył na górę oliwną, wchodząc na nią płakał. Głowę miał okrytą, szedł boso. Towarzyszący mu ludzie z okrytymi głowami również szli płacząc. Tak właśnie w Izraelu postępowano, gdy chciano wyrazić wielki ból w sercu. I ten właśnie fragment Słowa Bożego to prorocka zapowiedź, że zbliża się klęska suszy, że będzie bardzo źle. Jeszcze tej suszy nie było, ale Jeremiasz napełniony Duchem Bożym prorokował, mówił, co się zbliża, co będzie wkrótce w Izraelu. W 7 wersecie czytamy: choć nasze winy świadczą przeciw nam, uczyń coś, Panie, ze względu na Twe imię. Tak liczne są nasze odstępstwa, zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Prorok zapowiada, jak będzie reagować lud Boży na tę suszę, na tę klęskę, która nadchodzi. Z tych słów wynika, że Izraelici będą mieli oczekiwanie, że Bóg zrobi coś, nawet jeżeli oni nic z sobą nie zrobią.
Nawet jeżeli oni pozostaną tacy, jacy byli, spodziewają się, że Bóg powinien zareagować, że Bóg powinien im pomóc, powinien ich poratować. 8 werset. Nadziejo Izraela, jego wybawco w czasie niedoli, dlaczego jesteś jak przybysz, ktoś obcy w tej ziemi lub jak wędrowiec, który rozbija namiot na jedną noc? Dlaczego jesteś jak człowiek zamarły w osłupieniu, jak wojownik niezdolny, by ocalić? Przecież Ty, Panie, jesteś między nami i Twoje imię jest nad nami wzywane. Nie opuszczaj nas. W tych słowach kryje się zdziwienie, rozczarowanie. Dlaczego Bóg nic nie robi? Jest jak wojownik, który nie może walczyć, niezdolny, by ocalić. Jest jak ktoś, kto tylko chwilę przechodzi i się nie zajmuje tym miejscem. Dlaczego, Panie? Może nawet w tych słowach wyraża się zniecierpliwienie, że Bóg nie przeciwdziała nieszczęściu. A dlaczego Bóg dopuszczał do takiej klęski w Izraelu? Dlaczego? 10 werset czytamy. Ale oto, co Pan mówi o tym ludzie. Tak lubili się włóczyć własnymi drogami. Wtedy nie oszczędzali swoich nóg. Pan nie jest im przychylny. Wspomina teraz ich winę i karze za grzechy. Następnie usłyszałem od Pana: nie módl się o powodzenie tego ludu. Gdy będą pościć, nie wysłucham ich wołania, a gdy będą składać całopalenia i ofiary z pokarmów, nie okażę im przychylności. Przeciwnie, ja sam ich wygubię mieczem, głodem i zarazą. Otóż zapowiadane nieszczęścia były reakcją Jahwe na nieposłuszeństwo Izraela i notoryczne lekceważenie Bożych napomnień. To jest obraz, który wciąż na nowo nam się w Biblii pojawia. Bóg postanowił, że osądzi swój lud i zrobi to nieodwołalnie z uwagi na brak opamiętania Izraela, dlatego że oni nie myślą o opamiętaniu, nie myślą o tym, żeby się nawrócić. I w tej konkretnej sytuacji, gdy padła zapowiedź, że idzie sąd, że idzie susza, idą problemy, w tej okoliczności uaktywnili się rozmaici prorocy, którzy zwiastowali dobrą przyszłość dla Izraela. 14 rozdział, 13 werset. Wtedy powiedziałem: ach, wszechmocny Panie, zauważ, co mówią im prorocy.
Nie ujrzycie miecza, nie spadnie na was głód. Owszem, zapewnię wam trwały pokój na tym miejscu. Tak to jest, że w sytuacji, gdy robi się ciężko, czy gdy jest ciężko, ludzie bardzo chętnie chcą słuchać proroków, którzy mówią dobre rzeczy, pozytywne rzeczy, że będzie dobrze, że wszystko będzie dobrze, że jeszcze będzie dobrze, że nie będzie tak źle. Gdy Bóg chciał przywrócić ludzi do społeczności z sobą, wzywając tych ludzi do pokuty, wtedy ożywiali się fałszywi prorocy i uspokajali sumienia ludzkie. Jakby odwodzili ich od tej myśli, że trzeba coś z sobą zrobić, poprzez to, że zapowiadali im dobrą przyszłość. A 14 werset mówi, a Pan mi odpowiedział, ci prorocy kłamią i to w moim imieniu. Nie posłałem ich, nie przekazałem im żadnych poleceń, ani nie przemawiałem do nich. Ich widzenia są kłamstwem, ich wróżby nie mają wartości. Prorokują sobie przed wami nic innego, jak własne złudzenia. Oto jak Bóg ocenia takie dobre proroctwa. Oto co Bóg mówi o tych pozytywnych mowach owych proroków. Dlatego tak mówi Pan o prorokach, którzy prorokują w moim imieniu, chociaż ja ich nie posłałem. Ponieważ mówią, miecza i głodu nie będzie w tej ziemi, dlatego od miecza i głodu pomrą oni sami. A lud, któremu prorokują, zalegnie w nieładzie ulice Jerozolimy, padły od głodu i miecza i nie będzie miał kto grzebać ciał ich własnych, ich żon, ich synów, ich córek. I tak wyleje na nich ich własną niegodziwość. Ci prorocy, ponieważ bezprawnie powoływali się na Boga, zostaną ukarani, jak mówi tutaj Słowo Boże. Dalsze wersety mówią o pewnej zmianie, o jakiejś refleksji, która się pojawiła wśród synów Izraela. Przekaż im też to słowo. Moje oczy zalewają się łzami dniem i nocą nieustannie, gdyż wielką klęską została dotknięta dziewica, córka mojego ludu. Ugodził ją cios bardzo bolesny. Gdy wychodzę na pole, oto przebici mieczem, a gdy wejdę do miasta, tam gorączka głodowa. Tak prorok oraz kapłan włóczą się do ziemi, której nie znają. Pan tutaj wyraża swój smutek z powodu tego, co musiał zrobić ze swoim ludem i oczekiwał nawrócenia tego ludu. 19 werset. Czy więc zupełnie odrzuciłeś Judę?
Czy twa dusza obrzydziła sobie Syjon? Dlaczego nas uderzyłeś tak, że nie da się nas uleczyć? Oczekiwaliśmy pokoju, a nie stało się nic dobrego. I czasu uleczenia, a oto groza. I wreszcie pojawia się próba zrozumienia tego, co się rzeczywiście dzieje z ludźmi. W 20 werset. Uznajemy, Panie, naszą bezbożność i winę naszych ojców. Tak, zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Uznajemy naszą winę. 21 werset. Nie pogardź nami, miej wzgląd na Twe imię. Nie dopuść do zbezczeszczenia tronu Twojej chwały. Wspomnij, nie zrywaj z nami Twojego przymierza. Czy są wśród nicości narodów dawcy deszczu? Albo czy niebiosa ulewę spuszczają same? Czy to raczej nie Ty, Panie, nasz i Boże? Właśnie na Ciebie czekamy. Ty czynisz to wszystko. I widać, że w umysłach Izraelitów wreszcie pojawiła się postawa, która już nie polegała na tym, żeby tylko myśleć o ratowaniu własnej skóry, ale zaczęli myśleć o Bogu, o Jego imieniu, o tym, żeby On nie był wśród narodów nazywany Bogiem, który się nie troszczy o swój lud. Wreszcie pomyśleli o tym, żeby Bóg miał chwałę, a nie jak wcześniej myśleli tylko o sobie samych. Ta historia, jak też i wiele innych w Piśmie Świętym pokazują, że gdy Bóg widzi nieposłuszeństwo swojego ludu, to zaczyna działać w tym kierunku, aby tych ludzi doprowadzić do opamiętania. I te sądy Boże, które przychodzą na ludzi, one są zawsze ostatecznie pozytywne, ostatecznie dobre, bo dzięki nim ludzie mogą powrócić do Boga. Gdy w Izraelu prorocy Boży obserwowali, że Bóg zaczyna, że Bóg planuje zrobić coś z bezbożnością swojego ludu, to chcieli tego, to oczekiwali na to. Tak jak prorok Habakuk mówił: Jahwe, usłyszałem Twoją zapowiedź i lęk mnie ogarnął przed Twoim dziełem, o Jahwe. Zechciej je ziścić w nadchodzących latach. Objaw je w latach najbliższych, a w gniewie swym jednak pomnij na miłosierdzie. To jest jeden z przykładów, jak prorok Boży, widząc, co się zbliża, nie mówi: o Boże, odsuń to, żeby nas nie dotknęła żadna klęska. On raczej mówi: niech się to stanie, bo to będzie dla nas ostatecznie dobre.
To jest historia sprzed wielu lat, jak Bóg postępował ze swoim ludem i jak ten lud się też zachowywał w stosunku do Boga. A dzisiaj mamy czasy tak zwanej pandemii. Siedzimy w ogrodzie dziwnie, daleko od siebie, z maseczkami na twarzach i wiemy, co się dzieje wokół nas. Jest zagrożenie życia, jest szereg ograniczeń, są rozmaite obawy. Nie jest to czas bezpieczny, czas dobry. Mało tego, słyszymy zapowiedzi suszy. Suszy, która już stała się faktem w naszym kraju. Suszy hydrologicznej tak zwanej. 17 kwietnia w komunikatach przeczytałem: grozi nam susza. Jedna z najgorszych sytuacji w historii pomiarów od ponad 100 lat. Taka jest sytuacja w kraju. Jeszcze inni mówią, że czeka nas kryzys ekonomiczny i czeka nas głód. I takie są zapowiedzi. Takie są zapowiedzi meteorologów, różnych fachowców, ekspertów od tych rzeczy, ale też słyszymy, że Duch Święty w wielu sercach rozbudza tę myśl, że zbliża się sąd Boży, że zbliżają się problemy dla naszego narodu. I co robimy? Co robimy jako Polacy, ogólnie, jako społeczeństwo? Ano widzę, ja przynajmniej to widzę, może wy też, że ludzie zaczynają się pocieszać. A i będzie dobrze. Artyści nagrywają i w internecie upowszechniają różne takie piosenki, na przykład piosenka pod tytułem Wszystko będzie dobrze. Dla otuchy to pieśń, macie podnieść i nieść. Niech pomoże ci wstać, niech pomoże ci wstać. Dla nadziei to pieśń, jasne światło przez mgłę. Niech pozwoli ci trwać, niech pozwoli ci trwać. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści świat nakręcą jeszcze raz. Dla pociechy to śpiew, bez podziałów i cięć. Niech dodaje ci sił, niech dodaje ci sił. Ta melodia dla tych, którzy nie śpią jak my. Niechaj wiary im da, że to minie raz dwa. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści świat nakręcą jeszcze raz. Fajna piosenka, prawda? Wszystkim się spodobała. Podnosi na duchu, że będzie wszystko znowu dobrze. Niektórzy wyśpiewują za Niemenem, lecz ludzi dobrej woli jest więcej. I mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie dzięki nim. Nie, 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 nie i tam parę razy jeszcze nie, że na pewno nie zginie.
Albo ostatnio refren piosenki: jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. To tylko próba zaklinania rzeczywistości. Można sobie śpiewać codziennie takie rzeczy, ale to nie zmienia rzeczywistości. Bo Bóg, który jest Panem nieba i ziemi, patrzy na ludzi, patrzy na ten świat, na ten świat, który ukochał, na ten świat, który chce zbawić. Patrzy na nas, patrzy i chce, żebyśmy do Niego wrócili, żebyśmy wrócili do Niego sercem. Takie piosenki nic nie zmieniają. Jak my, chrześcijanie, powinniśmy reagować w obliczu tego, co się dzieje? Czy prosić Boga przede wszystkim o to, aby czym prędzej cofnął pandemię? Tak czujecie, że tak powinniśmy? Albo żeby chociaż złagodził jej skutki, żeby tak nas nie bolało. Czy prosić Boga, żeby ominęła nas susza? Panie, deszczu, proś... No, nie teraz, Panie, nie teraz, nie w tym momencie, ale deszczu, żeby nas susza ominęła. Czy mamy się skupiać my, dzieci Boże, na ratowaniu własnej skóry, żeby nas nie bolało? Widzę, że ewangeliczni chrześcijanie nie różnią się zbytnio od innych ludzi w tych czasach. Słucham, patrzę i widzę, że tak samo śnią o dobrej przyszłości tego świata, jak ludzie niewierzący. Takie same piosenki śpiewają, w tym samym kierunku działają, zapowiadają dobre, że będzie dobrze. Skupiają się na tym, jak to będzie, jak już minie pandemia. Jak my będziemy wspaniale działać, jak będziemy znowu się cieszyć, jak znowu będziemy grylować, jak znowu będziemy sobie jeździć. Jak będziemy dla Pana służyć też wtedy oczywiście. Ach, musimy... Czeka nas przebudzenie, pełne stadiony ludzi nawracających się. Słyszeliście coś takiego? Bo ja coś takiego słyszę. Że będziemy ratować, uzdrawiać całe społeczeństwa, bo mamy taką ważną rolę do spełnienia. A oto co mówi wiekowa i wciąż niezmienna wskazówka, czego Bóg oczekuje w takich chwilach od swojego ludu. Druga Kronik 7:13. Gdy zamknę niebiosa, tak że nie będzie deszczu, lub gdy rozkażę szarańczy, by objadła ziemię, lub gdy ześlę zarazę na mój lud, A mój lud, nad którym wzywane jest moje imię, ukorzy się. Ludzie zaczną modlić się, szukać mojej woli i uwaga, i zawrócą ze swoich błędnych dróg, to ja wysłucham ich z nieba, odpuszczę ich grzech i uzdrowię ich ziemię. Oto, czego Bóg oczekuje od nas, chrześcijanie, w takich chwilach. Nie modlitwy o to, żeby czym prędzej przestało nas boleć, albo żeby nas w ogóle ominął sąd Boży, ale skupienie się na tym, żeby się nawrócić do Boga, żeby zmienić swoje postępowanie. To o to przede wszystkim chodzi. Pamiętamy historię Jonasza i Niniwy, bezbożnej Niniwy. Gdy dotarło tam poselstwo do Niniwy, to co się stało? A gdy Bóg widział ich postępowanie, że zawrócili ze swojej złej drogi, wtedy użalił się Bóg nieszczęścia, które postanowił zesłać na nich i nie uczynił tego. Potrzeba jest pokuta. Dlatego chciałem dzisiaj skierować nasze myśli w tę stronę, żeby przestawić się na odbudowanie naszej relacji z Bogiem, osobistej relacji miłości z Bogiem. To jest nasz azymut na dzisiaj i na jutro, bracia i siostry. Nie myślenie o tym, jakby odsunąć, jak złagodzić różne skutki tego, co się dzieje, co Bóg posłał na nasz naród, co Bóg posłał na nasze życie również. Ale żeby, jak tu siedzimy, tutaj trochę marzniemy, siedzimy tu w tych maskach, siedzimy tak dziwnie, żeby każdy z nas pomyślał, ja potrzebuję zwrócić się do Pana Jezusa, ja potrzebuję naprawić moje życie, odwrócić się od grzechu, ja potrzebuję nawiązać moją relację z Bogiem. To jest ten azymut dla nas na teraz. Zbliżcie się do Boga, czytamy u Jakuba 4:8, a zbliży się do was. Obmyjcie ręce, grzesznicy, oczyście serca, wy chwiejni, okażcie żal, zasmućcie się i zapłaczcie. Niech wasz śmiech zamieni się w smutek, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a wywyższy was. Oto jest to, co zmieni, co może zmienić, co na pewno zmieni sytuację. Powróćmy do słów Jezusa, które przeczytaliśmy na początku. Jak mnie ukochał Ojciec, tak ja was ukochałem. Trwajcie w mojej miłości.
Jeśli wypełnicie moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości, jak ja wypełniłem przykazania mego Ojca i trwam w Jego miłości. Oto w obliczu nadchodzących wydarzeń, tego, co już się dzieje i to, co nas czeka, oto jest wskazówka, jak można żyć bezpiecznie, jak można czuć się szczęśliwym, jak można mieć pokój w sercu. Wzywam was, bracia i siostry, abyśmy nie biegali za prorokami, którzy zwiastują nam, że będzie dobrze, że wszystko będzie dobrze. Abyśmy nie rozbudzali w sobie złudnych nadziei, bo w ten sposób nie uratujemy świata, nie zmienimy sądów Bożych. Wszystko, co jest zapowiedziane w Biblii, wypełni się. Każde słowo musi się wypełnić. I to, co Bóg przeznaczył dla tego świata, wypełni się niezawodnie. To, co trzeba nam zrobić, to powrócić do pierwszej miłości, do naszego Pana Jezusa Chrystusa i trwać w tej miłości. Proste? Usłuchajmy tego przesłania nadziei. Usłuchajmy tego głosu Bożego, który brzmi dzisiaj nam z tej historii Izraela i z tego, co Słowo Boże mówi do nas przez ustami Pana naszego Jezusa Chrystusa. Zacznijmy znowu miłować Boga z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił i myśli. Wzywajmy też innych do pojednania z Bogiem. Tam, gdzie możemy, nie marnujmy czasu na opowiadanie, ile tam ludzi umarło, ile umrze, a to, a tamto. Tylko wzywajmy ludzi, żeby się zbliżyli do Boga, żeby pokutowali. A wtedy zaśpiewamy: nie muszę się więcej bać, bo jestem dzieckiem Twym. A wtedy będziemy mieli pokój Boży w sercu i będziemy mogli śmiało patrzeć w przyszłość.